Witamy bardzo serdecznie. Pokażemy Wam, jak wymienić oświetlenie wnętrza w B M W E czterdzieści sześć na żarówki LEDowe. Zachęcamy do stosowania profesjonalnych narzędzi, by nie zepsuć tapicerki. Tutaj powoli wychodzi. Należy odpiąć od zasilania i wymienić każdą żarówkę po kolei. I nowe żarówki. Zapinamy tak, jak było poprzednio. W daszkach przeciwsłonecznych również posługujemy się narzędziami specjalistycznymi. Oświetlenie pod nogami również podobnie wymieniamy. Wychodzą nam tutaj całe żarówki, które należy wymienić na żarówki LEDowe. Tył podobnie jak przód wymieniamy, czyli ściągamy. Możemy sobie wykręcić żarówki. Po wkręceniu żarówek montujemy jak poprzednio. W bagażniku żarówki wymieniamy następująco. Montaż przebiega analogicznie do demontażu. I ostatnia żarówka, która nam pozostała, to jest schowek. I tak samo jak w każdym przypadku wymieniamy żarówkę na LEDową. Mocujemy tak samo.